Masz dzisiaj dla mnie to miejsce już w łóżku, czy nie?
Igor, naprawdę...
No pytam cię.
Igor, nie bawi mnie to.
Angelika.
O, jak Angelika też poważnie brzmi. Co?
No co?
A dlaczego ty tak do mnie teraz mówisz?
A jak mam mówić? Że mam mówić Angie?
Nie, nie, no mów jak chcesz, ale coś już poważnie jak do mnie mówisz Angelika, to już coś jest na rzeczy.
Nic nie jest poważnie. Czy kiedykolwiek coś było na poważnie?
O, no właśnie. No.
No właśnie. Ty widzisz, odpowiedziałeś sobie sama na pytanie.
Naprawdę już starczy tych różnych wariactw i debilizmów. Dlaczego jeżeli tulisz się do Magdy czy do mojej drugiej Magdy i leżysz z nim w łóżku, to nie ma afery, a jak przyliziesz do mnie, to zaraz będzie afera?
O to chodzi właśnie.
Ale ja już nie chcę takich afer.
Nie?
Nie.
Wymiękasz? Odpuszczasz?
Już mnie to zmęczyło.
To musisz właśnie... Ty nie możesz grać w czyjąś grę, tylko ty musisz rozdawać karty. Ty musisz być graczem.
Ale mnie już zmęczyło to. Wszyscy moi byli się hajtają. Tuż po mnie albo nawet będąc ze mną. Mam bardzo dobrą rękę.
<laughs> Mistrz!
Powiem ci, że mam
Ten był mistrzem, ten wygrał system.
świetną rękę. Naprawdę. I to jeszcze takie długie związki ci powiem. A ja jak widać, zobacz, zero-jedynkowa.
No poznajmy się lepiej.
Nie, naprawdę coś dzisiaj jest na rzeczy.
Po prostu nie mieliśmy takiej rozmowy jeszcze, ale żebyśmy sobie pogadali, to sobie rozmawiamy. To od razu wszędzie doszukujesz się drugiego dna właśnie. Dlatego może ci wszystko w życiu nie wychodziło, bo zawsze doszukiwałaś się podstępu.
Tak?
Zawsze jak było za dobrze, doszukiwałaś się, że coś jest nie tak.
Nie. <laughs> Nie, ale wydaje mi się, że tak. <laughs> Wydaje mi się, no, że ja w dużo rzeczy nie wierzę.
Czy przez to, że poprzedni chłopcy, mężczyźni nie walczyli o twoje serce romantycznymi gestami, mógł spowodować, że teraz każdy romantyczny tekst z drugiej strony działa na ciebie jak płachta na byka?
Tak. Dokładnie.
Że nie jest to, nie idzie w odpowiednim kierunku?
No tak jest. No masz rację. No, to jeżeli patrzysz na mnie teraz pod względem serio, nie jako tak inaczej niż zwykli koledzy, kumple, no to rozgryzłeś mnie dość szybko.
Zostaje jeszcze zmierzać też
Nie, też idę, chcę się wykąpać i spać.
ku szczęściu. Na górze szczęście czeka.
Czy generalnie to mi się dobrze leży, że siedzi z tobą i rozmawia.
Wstać się?
Nie mam siły wstać. Chce mi się spać, a nie mam siły. Takiego lenia mam chwilowego. Ty,
Możemy jeszcze przenieść barierę na górę.
ja wiem, jak to może wyglądać, bo ty chcesz ze mną normalnie sobie szczerze pogadać, bo ty może tak masz, że chcesz, a ja może to, że chcę, ale nie mogę.
Dawaj, Wita.
O losie.